Cześć! Dzisiejszy film to będzie Q&A i chciałabym odpowiedzieć na kilka pytań, które ostatnio zadaliście na mojej karcie społeczność, ponieważ poprosiłam Was właśnie o pytanie do tego typu filmu. Wiem, że wiele z Was czeka na taki filmik od kilku miesięcy, bo ostatni taki pojawił się ponad pół roku temu, dlatego mam nadzieję, że odpowiem tutaj na Wasze pytania. Dostałam ich znacznie więcej, niż się spodziewałam. Postaram się odpowiedzieć na zdecydowaną większość, zwłaszcza na te, które często się powtarzały, ale i tak postanowiłam podzielić te pytania na dwie kategorie. Pierwsza to będą takie dotyczące mojego życia prywatnego i mojej działalności na YouTubie ogólnie, a druga część to będą dotyczące zagadek kryminalnych. W tamtym filmie odpowiem na pytania dotyczące spraw, które już omawiałam na kanale, które były dla mnie najbardziej interesujące, może które były najstraszniejsze i które zostały mi najdłużej w głowie i przez które na przykład nie mogłam spać, dotyczące współprac i youtuberów, z którymi chciałabym współpracować, tego, ile zajmuje mi edytowanie filmu, ile czasu robię research, gdzie znajduję informacje i tym podobne. Dlatego jeśli interesuje Was tamta część, to mam nadzieję, że obejrzycie ten kolejny film, a dzisiaj odpowiem na kilka bardziej osobistych pytań, dlatego zaczynamy. Tak jak wcześniej powiedziałam, ja już nagrałam jedno Q&A jakiś czas temu i tam odpowiedziałam na większość takich najbardziej podstawowych pytań, ale one i tak teraz się powtarzały, dlatego chciałabym odpowiedzieć na te, które najczęściej mi zadajecie, czyli na przykład to, ile mam lat. W tym roku skończę 23, urodziłam się 13 października 1996 roku. Pytaliście mnie również, czy mam rodzeństwo i w tamtym filmie również odpowiedziałam na to pytanie i ja nie mam rodzonych braci ani sióstr, ale mam jedną przyrodnią siostrę i dłużej o tym mówiłam właśnie w tamtym filmie. Ponadto również pytaliście mnie, czy mam jakieś zwierzęta. Mam jednego psa, Tinkę, którą mogliście zobaczyć w filmie, w którym ona wybierała mi kosmetyki. Dlatego jeśli chcecie zobaczyć ją nie tylko na zdjęciach, ale również w ruchu, to możecie obejrzeć tamten filmik. Wszystkie pytania, które dostałam, postanowiłam wydrukować sobie na kartce, dlatego będę podczas tego filmu na nią spoglądać. Mam nadzieję, że to nie będzie dla Was zbyt irytujące i rozpraszające. Dostałam również pytanie o to, co studiuję. Przede wszystkim, czy studiuję kryminalistykę lub kryminologię i jaką szkołę skończyłam. Nie jestem pewna, czy to pytanie o szkołę dotyczy liceum. Jeśli tak, to skończyłam Cervantesa w Warszawie, a szkoły wyższej jeszcze nie skończyłam. Jestem w trakcie studiów, nie studiuję ani kryminologii, ani kryminalistyki, jestem na europeistyce. Ale oczywiście oba te kierunki brzmią bardzo ciekawie i chciałabym to studiować, ale wydaje mi się, że musiałabym wrócić i zdać maturę przede wszystkim z biologii i chemii, żeby chodzić na te kierunki. Dlatego w tym momencie nie jestem jeszcze na to gotowa, chociaż w przyszłości nie wykluczam takiej możliwości, ale w tym momencie chciałabym skończyć ten kierunek studiów, który zaczęłam.
Jak widzę swoje życie za 10 lat, jakie mam plany, cele zawodowe, prywatne, czy dalej YouTube, może filmiki z poszerzoną tematyką, a może zupełnie inną tematyką. To jest jedno z najtrudniejszych pytań, które dostaję i bardzo często dostaję je również w moim życiu prywatnym od na przykład członków rodziny i za każdym razem bardzo się wtedy spinam, jak widzę siebie za 10 lat. Zdecydowanie chciałabym mieć pracę, która będzie dawała mi dużą satysfakcję i nie będę się czuła przytłoczona i nie będę nie chciała wstawać rano, żeby iść do pracy. To jest jeden z moich głównych celów, to jest to, czego najbardziej boję się, jeśli chodzi o przyszłość. Oczywiście chciałabym, żeby YouTube był moją przyszłością, ale tak jak wiemy, ta platforma nie jest specjalnie stabilna. Nie jest to kariera, która prawdopodobnie jest długotrwała, zwłaszcza że ja robię filmy w tym momencie, te, które są najbardziej popularne, to są zagadki kryminalne i one są raczej przez YouTube z czasem coraz bardziej, można powiedzieć, tępione. W tym momencie mam na przykład bardzo duży problem z oznaczaniem moich treści, wszystkich filmów, które wrzucam, jako nieodpowiednie i dlatego na nich nie zarabiam. W tym momencie jestem nadal studentką, więc nie muszę mieć takiej pełnej pracy i również mieszkam w domu z rodzicami, o tym też wspominałam w poprzednim filmie, dlatego nie muszę płacić za mieszkanie, dlatego to nie jest aż taki problem, ale jeśli chciałabym, żeby YouTube był moją pracą, to w tym momencie nie mógłby być, ze względu na to, że robię filmy na kontrowersyjne tematy, które nie odpowiadają algorytmowi. Następne pytanie w pewnym sensie łączy się z tym poprzednim, a to to, czy mam pracę poza YouTube'em. W tym momencie nie mam, chociaż były takie momenty, że pracowałam, nagrywałam filmy i jeszcze chodziłam do szkoły, na przykład na początku tego roku szkolnego, ale w tym momencie już tej pracy nie mam, to była tylko taka chwilowa i myślę, że chciałabym skupić się właśnie głównie na nauce i na nagrywaniu filmów. To jest teraz mój priorytet, chociaż oczywiście po skończeniu studiów zamierzam mieć jakąś kolejną pracę. Często dostaję również pytanie, czy farbuję włosy, czy moje włosy to jest mój naturalny kolor i nie, nie farbuję, to jest mój naturalny kolor, chociaż końcówki są lekko rozjaśnione, ale rozjaśniałam je ponad rok temu i jeszcze nie zdążyłam wszystkiego uciąć, ale raczej właśnie taki rudawy kolor to jest mój naturalny. Czy dalej noszę mój piercing septum? Jeśli tak, to jak sprawuje się mój kolczyk? I nie, na to pytanie odpowiedziałam jeszcze bardzo dawno w jednym Q&A, dlatego nie spodziewam się, że ktokolwiek je oglądał. To było Q&A na temat mojej operacji nosa. Część z Was może nie wiedzieć, że miałam rhinoplastykę już teraz 1,5 roku temu i podczas tej operacji to przekłucie zostało zlikwidowane, ponieważ właśnie w tym miejscu moja kość była łamana. To brzmi trochę strasznie, ale tak właśnie było. Dlatego od czasu mojej operacji, od 1,5 roku nie mam już kolczyka septum i nie tęsknię za nim. Było fajnie go mieć przez ten rok, kiedy go miałam, ale nie zrobiłam go ponownie, zwłaszcza że teraz byłoby to dosyć niebezpieczne ze względu na to, że ta kość już była naruszana w trakcie operacji.
Ale nawet jakbym mogła, czy mogłabym w tym momencie na przykład nosić sztuczny kolczyk, ale raczej to już nie jest moja estetyka, dlatego nie mam go i nie zamierzam mieć. Następne pytanie jest bardzo interesujące. Nie spodziewałam się, że takie zostanie mi zadane, a to to, co sądzę o futrach, czy jestem za, czy przeciw. Część z Was z moich poprzednich filmów może wiedzieć, że jestem na diecie roślinnej. Weganizm to jest bardzo szerokie pojęcie i dotyczy wszystkich dziedzin życia, a sama dieta to jest właśnie to, że nie je się produktów zwierzęcych. To jest to, co ja praktykuję. Nie jestem weganką we wszystkich aspektach mojego życia, ze względu na to, że zdarza się, że kupuję na przykład kosmetyki, które nie są wegańskie, chociaż zawsze są nietestowane na zwierzętach. To wydaje mi się, że tak, łączy się jeszcze z kolejnym pytaniem, czy używam kosmetyków cruelty free i tak, używam tylko kosmetyków, które nie są testowane na zwierzętach. Oczywiście zdarzają mi się pomyłki, czy jakaś firma może być niepewna albo może zmienić swój status i ja wtedy nie jestem do końca doinformowana, mogę na przykład dowiedzieć się o tym za późno i kupić jakiś produkt, ale świadomie staram się kupować kosmetyki, które nie są testowane na zwierzętach. Jeśli chodzi o futra, to jestem absolutnie przeciwna. Inaczej trochę jest z futrami z drugiej ręki. Jak wiecie, ja bardzo lubię kupować w lumpeksach. Większość mojej szafy pochodzi właśnie z second handów. Kupowanie futer i skór z drugiej ręki to jest moim zdaniem coś zupełnie innego i nie jestem przeciwna takiej praktyce, chociaż kupowanie ich nowych raczej osobiście, według moich przekonań, nigdy bym tego nie zrobiła. Mam rzeczy, które są skórzane, ale te wszystkie są właśnie, które na przykład pasek, który noszę, dostałam od mojego taty i to jest skórzany pasek, nie wiem skąd on go wziął, ale na pewno ja dostałam go jako z drugiej ręki, dlatego nie mam oporów przed noszeniem go, ale w tym momencie wszystkie moje torebki czy wszystkie moje buty są właśnie z ekologicznej skóry i futra nigdy nie kupiłabym z pierwszej ręki na pewno. Jeśli chodzi o z drugiej, to, że nie jestem przeciwna temu, to nie znaczy, że sama bym je kupiła. Wydaje mi się, że wstydziłabym się po prostu przyznać komuś, że mam prawdziwe futro. Musiałabym od razu wyjaśnić, że zostało kupione w lumpeksie, ale wiem, że byłoby też wiele osób, które nigdy nie pytałoby mnie o to futro, po prostu mijałoby mnie na ulicy i oceniało ze względu na to, że mam prawdziwe futro. Myślę, że osobiście nie czułabym się z tym komfortowo i nie chciałabym być w takiej sytuacji. Jak nauczyłam się tak pięknie malować? Po pierwsze, bardzo dziękuję za komplement. To jest niesamowicie miłe, zwłaszcza że jak pewnie wiecie, makijaż to jest jedna z moich pasji. Ten cały kanał zaczął się właśnie od kosmetyków i przede wszystkim od makijażu. Nauczyłam się wszystkiego tego, co wiem o technikach makijażowych z YouTube'a, z tutoriali i do dzisiaj w wszystkich wolnych chwilach, za każdym razem, gdy maluję się rano albo gdy przygotowuję się do filmików, na przykład maluję się właśnie do filmów, czy koloruję moje notatki, bo tak właśnie robię, tak właśnie przygotowuję się do filmów, że piszę notatki, a później koloruję. Za każdym razem, gdy mam właśnie taką wolną chwilę, kiedy mogłabym czegoś słuchać, to zwykle słucham właśnie filmów na temat makijażu. Uwielbiam słuchać o kosmetykach. Także odpowiedź na to pytanie brzmi, że nauczyłam się na YouTubie.
Tutaj następne pytanie też łączy się z makijażem, a to jest to, czy najpierw robię kolory napisów na miniaturkach, czy makijaż. I to jest bardzo zabawna historia, bo kiedyś nigdy nie dopasowywałam miniaturek do makijażu, ani makijażu do miniaturek, tylko w pewnym momencie, wydaje mi się, że w przypadku filmu na temat rodziny Tan, tam zdarzyło mi się to zupełnie przypadkowo. Pomalowałam się na niebiesko i akurat miniaturkę zrobiłam z niebieskimi napisami. I wtedy ktoś skomentował, że dopiero teraz zorientował się, że ja dopasowuję moje makijaże do miniaturek. I przeczytałam ten komentarz i byłam zdziwiona, byłam taka, że nigdy tego nie robiłam. Później w przypadku innego filmu znowu przypadkowo tak mi się zdarzyło i w pewnym momencie pomyślałam, że w sumie czemu nie i zaczęłam tak robić. I w tym momencie dopasowuję swój makijaż do koloru na miniaturce. Na początku znajduję zdjęcie, które chciałabym użyć właśnie na miniaturce do zagadek kryminalnych i tam patrzę, jaki dominuje kolor. Dopasowuję kolor, który chciałabym mieć później na miniaturce jako już napis i wtedy w ten sposób się maluję. Miałam wcześniej, zanim zaczęłam tak robić, miałam sporo problemy właśnie z wyborem koloru makijażu, bo to, co jeszcze bardzo lubię robić, to nigdy nie powtarzać swoich makijaży. Mogą być podobne, ale chyba nigdy nie wystąpiłam w dokładnie takim samym makijażu na dwóch filmach. Chyba że dużo, dużo wcześniej, kiedy malowałam się bardzo neutralnie. Dlatego zawsze pamiętam, że pytałam swoje koleżanki, żeby podały jakiś kolor, żeby dały mi inspirację do tego, jak się pomalować, bo nie miałam żadnego pomysłu. A teraz moją inspiracją są właśnie kolory miniaturek i to bardzo zabiera właśnie taką presję wyboru z tego, jak się umalować przed filmami, co bardzo, bardzo lubię. Jakiej marki kosmetyki lubisz najbardziej? To jest bardzo trudne pytanie. Ja mam mnóstwo marek, które bardzo lubię, przede wszystkim drogeryjnych, ale moją absolutnie ulubioną marką musiałby być ColourPop. Ostatnie pytanie dotyczące makijażu to jaka jest Twoja ulubiona paleta do makijażu i Twoje makijaże są przepiękne. Po pierwsze, bardzo Ci dziękuję. Trudno jest mi wybrać moją ulubioną paletę. Jeśli miałabym wybrać jedną, przyniosłam ją tutaj, żeby pokazać, to będzie moja magnetyczna paletka, w której są cienie, które wyjęłam z paletek z ColourPop. Ona jest bardzo neutralna. Możecie pomyśleć, że to nie są takie makijaże, jakie wykonuję do moich filmów, ale jednak ta paleta absolutnie ratuje mi życie. Ja używam przynajmniej kilku z tych matowych cieni do prawie każdego makijażu, nawet do tych kolorowych. Użyję któregoś na całą powiekę, do tego, żeby zblendować albo do dodania odrobiny brązu. Tutaj mam wszystkie swoje ulubione, neutralne cienie. I w tej magnetycznej paletce, którą mam z AliExpress, myślę, że bardzo łatwo będzie ją znaleźć, z tego co wiem, to jest w kilku kolorach. I tutaj są cienie z kilku palet z ColourPop, na pewno cała Yes Please oraz Double Entendre, kilka też wymienionych cieni z You Had Me at Hello. Ja mam kilka z tych palet po 12 cieni z ColourPop, to są moje ulubione. Uwielbiam ich formułę. Dlatego bardzo polecam Wam właśnie zbudowanie takiej paletki. Tamte palety są magnetyczne, dlatego nie było żadnego problemu z wyjęciem ich i włożeniem do takiej większej palety i też w każdym momencie mogłabym je wyjąć i włożyć tam z powrotem bez uszkodzenia cieni, dlatego to jest moim zdaniem świetne. Ale to jest trochę takie oszukiwanie, jeśli chodzi o to pytanie, bo to nie jest gotowa paleta. Musielibyście kupić kilka, jeśli chcielibyście taką stworzyć. Jeśli miałabym powiedzieć, jaka jest moja ulubiona, taka już wcześniej zrobiona paleta, to byłoby albo ColourPop Yes Please. Ja zrobiłam o niej cały filmik, ale ona jest dosyć neutralna. Jeśli miałabym powiedzieć, jaka jest moja absolutnie ulubiona w tym momencie, to oczywiście musiałaby ona zawierać kolorowe cienie i byłaby to paleta Slush z firmy September Rose Cosmetics. O niej wspominałam w kilku moich makijażach, ale nigdy nie robiłam o niej dedykowanego filmu, ale to jest paleta bardzo kolorowa, tęczowa i naprawdę ją uwielbiam. W tym momencie kocham kolorowe cienie, jak pewnie mogliście zauważyć, dlatego to jest zdecydowanie ta, po którą sięgam w większości moich makijaży do zagadek kryminalnych, dlatego jeśli byliście ciekawi, to zwykle jest to to. Bardzo często też piszę w opisie szczegóły mojego makijażu, żebyście nie musieli pytać w komentarzach. Zwykle piszę tam właśnie, jaką mam szminkę i czasem jakie mam cienie. Lubię też ostatnio cienie z Glam Shopu. Kupiłam sobie kilka i one też są świetne, ale właśnie jeśli mam zdecydować, jaką jedną paletę z mojej kolekcji lubię w tym momencie najbardziej, to na pewno byłaby ta bardzo kolorowa. Teraz przechodzę już do trochę, można powiedzieć, głębszych pytań. To, czy zażywam jakieś używki. Nie, nigdy nie zażywałam żadnych używek i nie mam zamiaru. Bardzo rzadko nawet piję alkohol, nigdy nie paliłam papierosa, nigdy nawet nie próbowałam. Jest to dla mnie obrzydzający zapach, dlatego nie chcę się nawet do nich zbliżać, ale jeśli ktoś chce, to oczywiście może robić co chce ze swoim życiem i nikogo nie chcę oceniać, ale ja osobiście nigdy nie próbowałam żadnych używek i nie mam zamiaru. Skąd pojawił się pomysł na YouTube? Ktoś Cię zainspirował, czy sama zdecydowałaś się, aby założyć kanał? Czy ktoś mnie zainspirował? Ja zaczęłam oglądać filmy na YouTubie, jak miałam 14 lat. Pamiętam dokładnie, to było w wakacje i wtedy dopiero odkryłam, że na YouTubie jest coś więcej niż tylko śmieszne filmy i muzyka. Wcześniej myślałam, że na YouTubie jest tylko to. A w 2010 roku odkryłam, że jest też świat youtuberów i komedii i tym podobnych. Wtedy odkryłam, pierwszym youtuberem, którego oglądałam, to był Shane Dawson. Pamiętam, że obejrzałam wszystkie jego filmiki. On w tamtym czasie robił takie śmieszne filmiki, skecze, w których grał te wszystkie swoje postacie. Miałam absolutną obsesję na punkcie tych filmów. Pamiętam, że opowiadałam mojej mamie fabułę wszystkich z nich. Jeszcze wtedy nie znałam aż tak dobrze angielskiego, ale właśnie na tych filmach się tego nauczyłam i to właśnie jemu zawdzięczam to, że w tym momencie jestem na takim poziomie angielskiego i że później w szkole nigdy nie miałam problemu z tym, żeby być w najwyższej grupie z angielskiego i nie miałam problemów z słownictwem czy gramatyką właśnie przez to, że oglądałam tak często YouTube'a.
Dlatego myślę, że to było świetne. I jeśli mogę powiedzieć, że ktoś mnie zainspirował, to myślę, że to był on. Już wtedy zaczęłam zastanawiać się nad tym, że jak super byłoby być youtuberem. Nawet nie wiedziałam, że wtedy jeszcze to może być dla kogoś kariera czy praca. Wtedy widziałam to tylko jako zabawę i genialny sposób spędzania wolnego czasu. I bardzo się cieszę, że w tym momencie mogę właśnie na to poświęcać swój czas. Dlatego jeśli miałabym powiedzieć, jaka była jedna osoba, która zainspirowała mnie do założenia kanału, to na pewno był Shane. Dostałam też pytania, ile wcześniej zastanawiałam się nad założeniem kanału, zanim rzeczywiście to zrobiłam. I tak bardzo, bardzo poważnie zaczęłam zastanawiać się około 2 lata przed założeniem kanału. I to wtedy poprosiłam rodziców, żeby kupili mi ten aparat, na którym do dzisiaj nagrywam. Już teraz minęły ponad 4 lata od tamtego czasu, kiedy go mam. I pamiętam, że byłam bardzo rozczarowana tym, że nie miałam odwagi, żeby rzeczywiście zacząć ten kanał, że miałam kamerę, miałam cały sprzęt, który potrzebowałam, ale nie miałam wystarczająco odwagi. Jestem bardzo nieśmiałą osobą. Miałam też pytanie, czy jestem ekstrawertyczką, czy introwertyczką. Zdecydowanie introwertyczką. I to bardzo objawiło się właśnie w tym moim lęku przed założeniem kanału. Ale ostatecznie się przełamałam. Niestety dopiero 2 lata później. Żałuję, że nie zaczęłam wcześniej, ale myślę, że teraz to wszystko dobrze się ułożyło. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak mój kanał w tym momencie wygląda i bardzo Wam dziękuję za to, że moje filmy Wam się podobają. Czy lubię pracę youtubera? Jak pewnie mogliście zauważyć po mojej reakcji, tak, bardzo lubię pracę youtubera. Myślę, że to w pewnym sensie uratowało mnie od takiego poczucia samotności, które miałam wcześniej i dało mi poczucie takiego, można powiedzieć, spełnienia, takiego, że to, co robię, tak jak spędzam swój czas, mimo że jest to forma, można powiedzieć, zabawy, bo naprawdę bardzo lubię nagrywać filmy, to jednak daje mi to taką satysfakcję, że robię coś, co inni chcą oglądać, inni chcą mnie słuchać i czuję, że ten wolny czas, który na to poświęcam, nie idzie na marne, dlatego bardzo lubię tę pracę. Czy ciężko Ci jest połączyć studia z nagrywaniem na YouTubie, czy raczej już się przyzwyczaiłaś? I zdecydowanie są momenty, kiedy jest to niesamowicie trudne, kiedy jestem sfrustrowana, bo chciałabym nagrać film, a nie mogę tego zrobić, bo muszę zrobić projekt do szkoły, muszę nauczyć się do sesji i tym podobne. Ciężko też jest, jak wiem, że mam jakieś w tym semestrze zwłaszcza kilka bezsensownych zajęć, na które nie chcę chodzić, a muszę to robić i ponieważ są na obecność i niestety w tym czasie nie mogę nagrywać filmów, czyli robić tego, co wolałabym robić ze swoim czasem. I w takich momentach jest to frustrujące, ale w tym momencie już zdecydowanie po tych 2 latach przyzwyczaiłam się do tego, że muszę godzić te dwie części mojego życia i jakoś myślę, że w miarę dobrze sobie z tym radzę.
Skąd pomysł na nazwę? Nie jestem pewna, czy ta osoba pyta tutaj o moją nazwę Karolina Anna, czy o nazwę Zagadki Kryminalne. Jeśli chodzi o Karolinę Anna, to tak jak już wspominałam kilka razy, to są moje imiona, moje pierwsze i drugie imię. To nie było trudne, żeby tę nazwę wymyślić. Nie chciałam żadnej takiej wymyślnej, nie przychodziło mi nic do głowy, nie chciałam za bardzo kombinować, żeby później nie żałować jakiejś nazwy, bo wiem, że mam na przykład nazwę na moim starym mailu, który założyłam, jak byłam jeszcze w podstawówce, którego bardzo się wstydzę. Nie chciałam właśnie tego typu nazwy mieć po kilku latach, dlatego wydawało mi się, że moje imiona nigdy mi się nie znudzą, nigdy nie będą głupie i nigdy nie będę się ich wstydzić. Dlatego stąd pomysł na nazwę, a nazwa Zagadki Kryminalne przyszła tak organicznie. Wiedziałam, że jest to, zwłaszcza na początku, jak zaczynałam, były to tylko tajemnicze sprawy, nierozwiązane, dlatego były to zagadki, które były kryminalne. Minęły już, z tego co wiem, 2 lata, odkąd zaczęłam nagrywać tego typu filmy i gdy zaczynałam, to było znacznie mniej youtuberów, zwłaszcza na polskim YouTubie, którzy robili właśnie taki content, dlatego nie było trudno znaleźć coś, nazwę, która będzie niepowtarzalna. Oczywiście wiem, że nie jest ona specjalnie odkrywcza, to są po prostu zagadki kryminalne, ale i tak jestem zadowolona z tego, że taką nazwę udało mi się wymyśleć. Odpowiedź na następne pytanie będzie w pewnym sensie łączyć się z tym pytaniem o połączenie studiów z nagrywaniem na YouTubie. To pytanie brzmi, że może odcinki pojawiałyby się regularnie, na przykład w poniedziałki i czwartki. I to jest coś, nad czym ubolewam, ale czego niestety w tym momencie nie jestem w stanie zrobić, ze względu na to, że mój plan jest dosyć nieprzewidywalny, że muszę łączyć nagrywanie ze studiami, z spotkaniami towarzyskimi i innymi nieprzewidywalnymi czasami rzeczami, które dzieją się w życiu. Dlatego nie jestem w stanie powiedzieć, że nagram odcinek tego dnia albo że do tego dnia uda mi się napisać scenariusz, bo czasami okazuje się, że mam projekt do szkoły albo projekt zajmuje dłużej niż przewidywałam, albo są urodziny koleżanki, na które bardzo chcę iść. Dlatego czasami to wszystko przesuwa się o dzień. Jeśli mam więcej czasu, tak jak miałam teraz w ferie, w przerwie między semestrami, to nagrałam na przykład raz 3 odcinki w tygodniu zamiast 2, a czasami zdarza się tak, że jest jeden odcinek w tygodniu i niestety tak w tym momencie pozostanie. Tak samo z godzinami. Czasami nie uda mi się skończyć edytowania filmu w dany dzień, dlatego muszę przesunąć to na następny, dlatego odcinek nie pojawia się rano, tylko na przykład wieczorem. Mam nadzieję, że rozumiecie. Wiem, że dużo łatwiej byłoby powiedzieć, że filmy pojawiają się 2 razy w tygodniu, tego i tego dnia, o tej i o tej godzinie, ale w tym momencie ze względu na natłok innych obowiązków nie jestem w stanie tego zrobić. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt duży problem.
Czy na ulicy ludzie mnie rozpoznają? To jest bardzo fajne pytanie i rzeczywiście odkąd mój kanał zaczął rosnąć od tych wakacji, to znacznie częściej zdarza mi się, żeby ktoś do mnie podszedł na ulicy, powiedział, że ogląda moje filmy, że im się podobają, co jest niesamowicie miłe. Mam nadzieję, że wychodzę na dosyć sympatyczną osobę i że nikt nie będzie bał się do mnie podejść, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo miłe, chociaż nie zawsze wiem, jak się zachować, jestem dosyć skryta, dlatego mam nadzieję, że nigdy nie poczuliście się niezręcznie, jakbym nie chciała, żebyście do mnie podeszli, jeśli zdarzyło Wam się zobaczyć mnie w miejscu publicznym, bo naprawdę nie to mam na myśli. Jestem bardzo szczęśliwa za każdym razem, gdy ktoś okazuje się, że spotykam właśnie któregoś z moich widzów, bo to jest bardzo dziwne uczucie, bo za każdym razem, gdy siedzę w swoim pokoju i mówię do kamery, to nie zawsze zdaję sobie sprawę, że rzeczywiście są setki i tysiące osób, które później będą to oglądać i które kojarzą moją twarz i mogą rozpoznać mnie na ulicy. Dlatego jest to bardzo dziwne, ale niesamowite uczucie. Następne pytanie to, czy chcę zorganizować, albo czy będę organizować spotkanie z widzami. To jest coś, nad czym się oczywiście zastanawiałam. Wiem, że wielu youtuberów coś takiego organizuje. Myślę, że właśnie nie jestem pewna, czy byłabym w stanie coś takiego zorganizować na własną rękę. Nie wiem, w jaki sposób coś takiego się robi. Jeśli już, to w takim mniejszym gronie, na przykład z gronem moich patronów. O tym rozmawiałam już na mojej grupie dla patronów na Facebooku. Tam właśnie był pomysł spotkania i w tym momencie jeszcze nie ma żadnych konkretów, ale jest to coś, co byłabym bardziej skłonna zorganizować ze względu na to, że taka mniejsza grupa byłaby łatwiejsza do ogarnięcia i też wiedziałabym, gdzie takie spotkanie zorganizować. Nie chciałabym zorganizować tego w jakimś miejscu publicznym, gdzie później zakłóciłoby to spokój, pojawiłoby się za dużo osób. A wspominając o grupie na Facebooku dla patronów, to przypomniało mi się, że chciałabym przekazać Wam informację na temat grupy dla wszystkich moich widzów, którą ostatnio założyła jedna właśnie z moich widzek i napisała do mnie maila, zapytała mnie o to, czy się na to zgadzam, omówiłyśmy razem szczegóły, więc w tym momencie funkcjonuje już grupa dla wszystkich moich widzów. Jeśli chcielibyście do niej dołączyć, to link znajdziecie w opisie. A jeśli chcielibyście dołączyć do grona moich patronów i dołączyć do tamtej grupy, to oczywiście link do Patronite również znajdziecie w opisie i ja wtedy wysyłam Wam osobiście takie właśnie zaproszenie, dlatego serdecznie Was zapraszam. Co sądzę o swoich widzach? Myślę, że tutaj w odpowiedzi nie będę specjalnie oryginalna i niczym nie będzie się to różnić od odpowiedzi innych youtuberów na tego typu pytania. Absolutnie uwielbiam moich widzów. Jeśli kiedykolwiek czytaliście komentarze pod moimi filmami, to mogliście zauważyć, że są przepełnione pozytywną energią. Oczywiście zdarzają się niemiłe komentarze, które są od hejterów, które są naprawdę czasami bardzo chamskie, aczkolwiek wiem, że to nie są komentarze od moich widzów, to są osoby, które trafiły na mój filmik, którym po prostu się nie spodobał i one muszą Znaleźć sobie filmy, które będą mi bardziej odpowiadać, a moi widzowie są niesamowici i naprawdę czasami ilość tych komplementów czuję, że nie zasługuję na to, żeby dostawać aż tyle pozytywnych opinii na mój temat. Czasami naprawdę mam wrażenie, że to jest za dużo za to, kim jestem, ale bardzo Wam dziękuję i to zawsze, zawsze poprawia mi humor. Uwielbiam czytać komentarze pod moimi filmami, dlatego bardzo Wam za to dziękuję, że jesteście bardzo często częścią mojego dnia w tym, że poprawiacie mi humor na dzień, a czasami nawet na kilka tygodni. Czy maluję kogoś na różne okazje, na przykład na wesela? Tutaj zapomniałam, że jest jeszcze jedno pytanie dotyczące makijażu, wtedy powiedziałam, że już jest ostatni, ale jest jeszcze to. I nie, nigdy nie malowałam nikogo na żadną specjalną okazję. W sumie praca makijażystki, wizażystki byłaby super karierą, chociaż nie jestem pewna, czy się do tego nadaje, ale na pewno byłoby to super. Wiem, że moja koleżanka zmierza właśnie w tę stronę i trzymam za nią kciuki i mam nadzieję, że jej się uda i też sama trochę będę jej zazdrościć, jak już będzie wizażystką. Ale nikogo nigdy nie malowałam. Malowałam kilka koleżanek tak po prostu na jakieś imprezy albo na jakieś, zwłaszcza halloweenowe. Na przykład malowałam moją koleżankę za Magdę Gessler. Robiłam jej makijaż Magdy Gessler, czyli taki mocny eyeliner, srebrny i czarny cień. Było bardzo fajnie i malowałam też moją koleżankę inną na zdjęcia, ale tak profesjonalnie to nigdy. Jakie lubię oglądać filmy, czy też kryminalne? I to jest fajnie sformułowane pytanie, czy też kryminalne, a ja akurat głównie lubię oglądać filmy kryminalne i właśnie seriale kryminalne najbardziej wtedy, kiedy nie jestem w stanie przewidzieć końca, ponieważ już po tylu latach, kiedy robię research na temat różnych spraw kryminalnych oraz jak oglądam wiele filmów i seriali, to w pewnym momencie już jestem w stanie przewidzieć na początku albo w pierwszej części danego filmu czy serialu, jakie będzie zakończenie. Za każdym razem, gdy mi się nie udaje, to jest jeszcze większe zadowolenie. Wtedy jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że obejrzałam tego typu film czy serial, jak jestem zaskoczona na koniec. Lubię także oglądać filmy akcji, thrillery oraz moim ulubionym filmem, to już wcześniej mówiłam w tamtym Q&A, że moim absolutnie ulubionym filmem jest Shrek i raczej to nigdy się nie zmieni. On nie pasuje do żadnej z tych kategorii, ale właśnie takie filmy najbardziej lubię. Myślę, że to już było ostatnie pytanie w tym filmie. Możecie spodziewać się za jakiś czas następnego Q&A już tak stricte na temat zagadek kryminalnych. Mam nadzieję, że tamten również Wam się spodoba, bo tam są bardzo interesujące pytania, za które oczywiście Wam dziękuję. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania na tematy kryminalne, na które chcielibyście, żebym odpowiedziała w tym przyszłym filmiku, który będę nagrywać niedługo, to zostawcie je w komentarzach, jak również jeśli jakieś inne pytania, na które dzisiaj nie odpowiedziałam, na tematy takie bardziej prywatne czy ogólne, to również dajcie mi znać. Bardzo chętnie z nich skorzystam w przypadku kolejnego Q&A, który będę nagrywać za kilka miesięcy. Bardzo dziękuję wszystkim tym osobom, które zadały mi pytania i mam nadzieję, że moje odpowiedzi były satysfakcjonujące. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!